Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli podobają wam się tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, by być na bieżąco, gdyż w ten sposób pomagacie rozwijać mój kanał. Z okazji premiery kolejnego serialu z uniwersum The Boys o tytule Gen V, postanowiłem, że opowiem wam o komponencie V, który swoim działaniem na ludzkim genomie nieustannie kreował nowych supków. W dzisiejszym materiale poznacie historię jego stworzenia, zasady działania, skutki uboczne i wiele innych ciekawych informacji. Posłuchajcie. Związek V został stworzony przez nazistowskiego naukowca Frederica Voughta podczas drugiej wojny światowej. Naukowiec ten był wybitnym genetykiem, głęboko wierzącym w nazistowskie ideały. Opracował związek V do użycia podczas wojny i zaczął go testować na ofiarach obozów koncentracyjnych, po tym jak Hitler mianował go głównym lekarzem obozu koncentracyjnego w Dachau. Jego pierwszą pacjentką, która pozytywnie zareagowała na specyfik, okazała się jego żona, która stała się później znana jako Stormfront. Podobnie jak Frederica cieszyła ją wizja supków, które miały przejąć władzę nad światem po masowej eksterminacji zwykłych ludzi. Mało osób zdaje sobie z tego sprawę, ale oryginalne serum Voughta, użyte na Stormfront i Soldier Boyu, było czystsze niż współczesne jego wersje. W czego efekcie użycie tego związku chemicznego powodowało ujawnienie się znacznie silniejszych zdolności u obiektów poddanych eksperymentowi. To dlatego Stormfront i Soldier Boy mieli znacznie silniejsze zdolności niż większość supków żyjących we współczesnym społeczeństwie. Oryginalny związek V można było również bezpiecznie stosować u dorosłych osób, uzyskując znacznie lepsze wyniki. A sądząc po Stormfront i Soldier Boyu, wydłużył on także życie badanych, co nie było rezultatem używania środka produkowanego obecnie. Pierwotny związek V mógł być zbyt drogi do masowej produkcji, co powodowało, że firma Vought International stworzyła tańszą, mniej skuteczną wersję, która mimo wszystko dawała satysfakcjonujące rezultaty. W czasach drugiej wojny światowej, gdy alianci zaczęli dominować na wszystkich frontach, Frederick ostatecznie przeszedł na ich stronę, gdy stało się jasne, że naziści przegrają wojnę. Wtedy to eksperymentując w Stanach Zjednoczonych, stworzył on kolejnego potężnego bohatera, zwanego Soldier Boyem. Po ustaniu globalnego konfliktu, korzystając z rządowych środków, które otrzymywał podczas pracy dla rządu, założył swoją własną firmę Vought America, która w momencie swojego rozwoju została przemianowana na Vought International. Komponent V zapewnił naukowcowi miliardowe zyski, przez co jego firma stała się globalną megakorporacją, która posiadała majątek szacowany na setki miliardów dolarów. Ten niesamowity związek chemiczny, będący niebieskim płynem mutagennym, można było podawać bezpośrednio do układu krążenia i powodować tym początek mutacji genotypu. U dorosłych efekt ostateczny można było zaobserwować nawet po kilku godzinach, a u młodocianych supermoce mogły pojawić się nawet po kilku latach. Przy czym najlepsze rezultaty komponent V osiągał u niemowląt, a dorosłe osoby miały jedynie dwadzieścia procent szans na przeżycie po podaniu go do krwiobiegu. Efekt działania mutagenu nie był w pełni oczywisty, gdyż użytkownik mógł tego nie przeżyć lub otrzymać moce, które były do niczego nieprzydatne. Komponent V mógł bowiem wpłynąć na supersiłę, moc latania, samozapłonu czy też elastyczności, ale mógł również dać mniej ciekawe rezultaty pokroju trzeciej ręki wystającej z pleców. Na siłę mutacji wpływała oczywiście również sama dawka preparatu, która zmniejszała szanse na przeżycie, ale przy odpowiedniej dawce szczęścia powodowała, że moce przerastały najśmielsze oczekiwania.
W ramach ciekawostki Homelanderowi podano piętnaście razy większą dawkę specyfiku niż zwykle, dlatego też wyróżniał się on na tle tak wielu innych supków. Korporacja tworzyła również wiele innych specyfików opartych na sekwencji chemicznej związku V. W ten sposób powstał między innymi jego alternatywny odpowiednik związek V dwadzieścia cztery, który zapewniał użytkownikowi supermocy na dwadzieścia cztery godziny, jednak wyniszczał jego organizm i finalnie po użyciu od trzech do pięciu dawek powodował nieodwracalne zmiany w mózgu. Dziękuję, że towarzyszyliście mi podczas analizy tego związku chemicznego. Jeśli podobał Wam się ten materiał, dajcie mi znać w komentarzach pod filmem. Możecie mi również napisać interesujące Was tematy, o których chcielibyście posłuchać. Do zobaczenia następnym razem.